Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Sonika 1. Gram w wersję z Sonika Origins. Proszę bardzo, tutaj wybieramy Sonika 1. Tryb jubileuszowy. Start. Samouczek, no to pomijamy samouczek. Dobra. Pierwsza scenka. Pam, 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 pam. Dobra, gramy jako Sonic, bo będziemy grać jako Sonic po prostu. I jesteśmy w bardzo lubianym przez wszystkich fanów Green Hill, czyż nie? Zbieramy tutaj ringi, biegamy. A Sonic 4 to najlepsza część serii. Więc co? Oczywiście to była ironia. Jak są tutaj jacyś fani Sonika, nie zabijcie mnie, dobra? Dobra? No. Okej. No i proszę bardzo, 34 sekundy i już przeszliśmy poziom. Tak na serio to... Na serio nie rozumiem hejtu na ringi, jakby... Nie można było jakoś bardziej tego zmieścić wężej, bo pierścienie byłyby za długie. To faktycznie nie ma takiego słowa w języku polskim, ale... No, tłumaczenie Sonika.
Dobra, ale Green Hill to zielona strefa. Pojawia się chyba najczęściej. Taka zielona strefa, po prostu pętle. Można tutaj z fizyki gry dobrze korzystać. Na pewno jeszcze kiedyś podczas jakiegoś let's playu ją zobaczycie. A jak oglądaliście dwa pierwsze odcinki Sonic Mania u mnie, bo nagrałem tylko dwa pierwsze odcinki, reszta będzie po klasycznych grach, to już widzieliście to kiedyś. Uwaga, teraz będzie pierwszy boss w historii ogólnie Soniców, czyli zapomniałem nazwy. Nie przyszykowałem się do tego gameplayu, ale już nagrywam w trakcie tego. W trakcie jak, no, w trakcie już gameplay, let's playa nagrywam, o. Że gram i mówię jednocześnie, więc no. Dobra, jeszcze chyba jeden atak. I mnie zaatakował, dobra. I teraz spin dashem. Dobra. I przeszliśmy Green Hill, ale przejdę jeszcze Marble Zone, bo jakby tyle miał trwać ten odcinek, to bym już mówił, że do zobaczenia w następnym odcinku. Jesteśmy teraz w Marble Zone. Szczerze, ta strefa mogłaby trafić do Mario i by było git. Do jakiejkolwiek gry z Mario. No bo tutaj prędkość bardziej przeszkadza niż pomaga, no ludzie. Żeby prędkość w Sonicu bardziej przeszkadzała, no tak być nie będzie.
Ale to był pierwszy Sonic, więc można to chyba jakoś wybaczyć, mi się wydaje. Tak właśnie się zastanawiam, bo na razie w ankiecie najnowszej, którą wstawiłem wczoraj, mogliście jej nie widzieć w sumie, bo wstawiłem wczoraj 3 posty. Ale tak myślę, żeby zrobić tak, że będzie jeden dzień z Sonika, drugi dzień przerwy, bo będę pisał tam ten tekst do coverów i tak dalej. Recenzję filmu Minecraft. Jedna osoba, która subskrybuje mój kanał, czeka bardzo na tą recenzję, więc no zrobię. Zrobię po prostu tą recenzję. Ale uważam, że film był dobry, więc poza tym też właśnie chciałem tą recenzję zrobić. Więc będzie recenzja. Na razie mam tylko wstęp. Będzie recenzja trwała nie wiem ile. Z pół godziny to najmniej. Więc no. A trzeci dzień to by był z Minecrafta, bo pod ankietą było, żeby po prostu z Minecrafta, żebym coś nagrał. Więc będzie i Sonic, i Minecraft na zmianę. A po Sonicu 1 idziemy chronologią, więc będzie CD. Dopiero po grach z Game Geara zadecydujemy, czy idziemy dalej chronologią. Więc nie wiem, może wstawię posta po tym filmiku. Albo dopiero po grach z Game Geara. Zobaczymy.
Kurde, nie mogę tej tarczy dosięgnąć. Chwila. Trik ze spin... Kurde. Trik ze spinda... No nie będzie triku ze spin dashem. Tutaj na to wskoczyć, dobra. Okej. Teraz tu. Tutaj skoczyć, dobra. Kurde. Dobra, udało się. Okej, teraz tu. Kurde. Dobra, złapać tego ringa, bo w Sonikach nie ma paska życia, a też postać nie ginie po jednym uderzeniu przez przeciwnika. Tylko są ringi. Mamy jeden ring, nic nam nie grozi. Mamy więcej ringów, też nam nic nie grozi. Możemy nawet życie zdobyć. Mamy 0 ringów. No to koniec. Jakie to Marble Zone jest takie... Czekać trzeba. Ogólnie wszystko powoli. No i zgniotło mnie. O cholipka. Ja pamiętam, że jak grałem w Sonika 1 jako Sonic, to nie zaszedłem dalej niż Spring Yard, więc może być ciekawie. Ale spokojnie, te próby nieudane będę ucinał. Przynajmniej starał się ucinać.
Dobra, jestem chyba mniej więcej w miejscu, w którym nie Oj, ile będzie tego przycinania. Trochę dużo. To przyciąć, to wyciąć. Ale 12 minut tylko filmu jest, więc no. Jak na razie, więc. Ja tutaj Spin Dasha chyba użyję. Albo to przyspieszę. Zobaczymy. Okej, dobra. Ja posiedzę. Dobra, idzie. Dobrze, że gram w tym trybie jubileuszowym, bo jakbym nie grał, to czas by mógł mnie zjeść. W sensie, no, zginąłbym od czasu.
Tu nie ma żadnego tego bezpiecznego. Dobra. Jednak był. Teraz to mi się musi udać. Dobra? Jest, dobra, mamy tą tarczę. Ej, po co speedrunujesz Marble Zone? Serio to wszystko tylko po to, żebym się cofnął? Okej. Nie przygniotło mnie, dobra, jest git. Tylko znów zero ringów, a tutaj checkpointów nie ma na tym poziomie. Wolny poziom, pełno płatek, pełno zgniatarek, a checkpointów nie ma. Ale chyba w oryginalnym Sonicu 1 nie było tyle zgniatarek, bo to jest przez chyba silnik, który był użyty do tego remake'u. Mi się wydaje, czy ja zginąłem chwilę przed checkpointem wcześniej. Dobra, okej, dobra. Przynajmniej mnie wybiło, okej? Nie, ja ominąłem checkpoint chyba wcześniej. Czy nie? Nie wiem, w montażu zobaczę. Tak, ominąłem checkpoint, ominąłem checkpoint. Dobra, uważać na te Czy ja wcześniej zginąłem chwilę przed końcem poziomu? Nowy bohater. Pokonano łącznie 50 wrogów. Nawet dobrze.
Achievementy przynajmniej se ten zdobędę podczas tego let's playa. Łocho lipka. Zero ringów, łocho lipka. Jeszcze by mnie zgniotło. Przynajmniej mam tarczę, która działa tak, że chroni przed obrażeniami. Takie ringi, tylko trochę biedniejsze. Bo jak oberwiesz, to tracisz, nie dostajesz, nie wysypuje się. A i tak ringów to chyba limit to 30, jakie może wypaść. W klasycznych grach, bo współczesnych to część zostaje, część wypada. Dobra. Jak to zrobiłem? Szczerze nie wiem. Kurde, znów nie. Dobra, ringi zebrałem. Na szczęście to trzeci akt, a pierwszy Sonic w każdej strefie miał po 3 akty. I na szczęście mam nieskończoność żyć, bo to tryb jubileuszowy. A Sonic 1, Sonic CD i Sonic 2 to szczerze tak średnio umiem w nie grać. Sonika CD przeszedłem jako Tails, Sonika 1 przeszedłem jako Tails cheatując, ale dlatego, bo przy Labirynt Zone mi ciągle ten wywalało grę, crashowało.
Więc no musiałem trochę oszukać, bo crashowało mi grę i musiałem oszukać, a jak już mogłem oszukać, to nie chciałem ciągle ginąć. Ginąć. O, ginąć. Na finałowym bossie, tylko oszukiwałem, żeby przejść finałowego bossa. Albo przeszedłem od razu do finałowego bossa. Szczerze nie pamiętam już. A Sonika 2 przeszedłem również cheatując. Sonika 3 za to przeszedłem normalnie. A gry na Game Geara w ogóle nie przeszedłem. Znów oberwałem. Kurde. Nie, nie, nie. Dobra. Jest ring, jest ring. Kurde, kurde. Jakim cudem ten ring jeszcze się jakoś trzyma? Czuję się jak podczas tych misji właśnie w Origins, takich specjalnych, dodanych tam, że ostatni ring, jedyny w sumie. Przejdź poziom nie tracąc ringa i nie ginąc. Są takie misje, kiedyś może zrobię z nich odcinek. Ale jak już to po grach z Game Geara. Kurde. Nie. Ring mi odleciał. Dobra, jakoś mi idzie, dobra. Tak po jednym hicie będę mu zadawał. To może mi się uda. Udało się. Tylko nie gin teraz, nie gin teraz. Dobra. I tym oto sposobem przeszliśmy dwie pierwsze strefy w Sonicu 1. Green Hill i Marble Zone. Do zobaczenia w następnym odcinku.